Dzień dobry Państwu, jestem Kazimierz. Chciałem Państwu pokazać Ocean City z drugiej strony zatoki, jak wygląda i krótko opowiedzieć. Tutaj jest ten most na trasie ekspresowej, na drodze ekspresowej 90. Tam się przejeżdża przez pierwszy most, potem przez tą wyspę i potem przez ten drugi most wjeżdża się do Ocean City trasą ekspresową, drogą ekspresową 90. Można tędy przyjechać z Waszyngtonu, z Baltimore i z innych dużych miast. Także tutaj latem przyjeżdża mnóstwo, tysiące, setki tysięcy samochodów. Ocean City jest to półwysep długości 15 km, szerokości od pół kilometra do kilometra. I z jednej strony oblany jest przez Ocean Atlantycki, a z drugiej strony przez zatokę. I ja w tej chwili właśnie znajduję się po drugiej stronie zatoki. Skąd mamy piękny krajobraz i widok na Ocean City. Ocean City jest to miasteczko liczące 7 tysięcy stałych mieszkańców, natomiast latem przebywa tutaj jednocześnie do pół miliona ludzi. Proszę sobie wyobrazić, 7 tysięcy, pół miliona, jaka musi być potężna infrastruktura, żeby tyle ludzi tutaj przyjąć. Są to urlopowicze, wczasowicze, kuracjusze, różni tego typu ludzie, turyści, którzy przyjeżdżają na wypoczynek latem, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. Jest to bardzo atrakcyjne miasto dla wczasowiczów, urlopowiczów, ponieważ od strony Atlantyku jest piękna plaża, plaża długości 15 km, szerokości 300 metrów, pięknie utrzymana, codziennie pracują tam całą noc ciężkie kombajny i maszyny, żeby utrzymać tą plażę w czystości. I następna sprawa, tam od strony południowej, na końcu tego półwyspu jest boardwalk. Boardwalk jest to taka trasa spacerowa, taka aleja spacerowa wzdłuż oceanu, wzdłuż plaży z desek szerokości 20 metrów, długości 3 km. Jest to wielka atrakcja dla turystów, wczasowiczów, ponieważ można sobie w miłej atmosferze spacerować, przyjemnie spacerować. Przylegają do tej alei spacerowej no, mnóstwo sklepików, basenów, wesołe miasteczko i tak dalej, mnóstwo różnych ciekawych atrakcji. Tutaj, gdzie jestem, <coughs> to jest pole golfowe, taka dzielnica, taka mała miejscowość, bardzo bogate domy. Domy tu są wartości po kilka milionów dolarów, ponieważ jest ten fantastyczny widok na zatokę i na Ocean City. Ocean City, tu co widzimy, jest w zasadzie niska zabudowa, a jest taki odcinek około 2-3 km, gdzie są zlokalizowane wysokie budynki 30-piętrowe. Są to w większości hotele, ale również budynki mieszkalne, gdzie znajdują się mieszkania prywatnych właścicieli. Oni sobie to latem wykorzystują na wypoczynek, tak jak u nas w Polsce też mają nad morzem ludzie mieszkania, tak samo tutaj lubią i żeby mieć przychody, to dają agencjom te swoje mieszkania pod wynajem. Są to mieszkania pięknie urządzone i wynajęcie na tydzień czasu takiego kompletnego mieszkania z meblami, ze wszystkim, z kuchnią kosztuje od 2 do 6 tysięcy dolarów na tydzień. Hotele są zlokalizowane tam w tej części południowej, tam gdzie jest koniec cypla, koniec tego półwyspu. Tam jest hotel Grand Hotel, Marriott, Holiday Inn, Day Inn i szereg innych. Wszystkie, które występują w Ameryce, tam są zlokalizowane. No, musi być, ze względu na taką masę turystów i wczasowiczów pół miliona, musi być odpowiednia baza mieszkaniowa, baza wyżywieniowa, rekreacja, rozrywka, wypoczynek. Ale chciałbym zaznaczyć, chciałbym właśnie poinformować, że miasto jest ukierunkowane na wypoczynek rodzinny, prorodzinny, całe rodziny z dziećmi. W związku z tym jest tutaj ustawowo zakazany hazard, agencje towarzyskie i inne tego rodzaju. Jest policji około 1200 ludzi zatrudnionych w policji i oni bardzo pilnują porządku. Po 23 jest niedozwolony hałas, jest specjalna policja, można wezwać i policja zadziała, żeby ci mieszkańcy tam nie krzyczeli, nie robili hałasu. Ludzie tutaj przyjechali na wypoczynek. Także tak tutaj to wygląda od tej strony. Tak jak mówiłem, tutaj jestem na polu golfowym. Tu jest jakiś dołek, któryś tam pięknie utrzymany. No nie tak jak w Ocean Pine, pola golfowe, bo tam są już utrzymane no, w stopniu maksymalnym, super, ze względu na bardzo dużą ilość członków tamtego klubu i dużą ilość użytkowników. O tej porze tam jeszcze w Ocean Pine grają w golfa, a tutaj jest pusto, raczej dla tych mieszkańców tylko. No dużo jest kaczek, jest piękne jeziorko, no i dookoła są właśnie zlokalizowane wille bardzo drogie, po kilka milionów albo może nawet kilkanaście milionów dolarów ze względu na ten fantastyczny widok na zatokę. Także tak się prezentuje Ocean City od strony zatoki. Od strony zatoki. Przepiękne miasto, jak się wjeżdża tamtymi mostami, to robi wielkie wrażenie i przypomina coś w rodzaju Riviery francuskiej czy różnych innych takich miast wypoczynkowych, luksusowych, gdzie wyjeżdżają tysiącami ludzie na urlop. To tyle, co chciałem powiedzieć. Dzięki, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye, bye.